Pańskie. No widzicie, już jesteśmy blisko. Już kamienie są podniesione. Już, już. Dzień za dniem liturgia nam pokazuje, że przybliża się próba zabójstwa Jezusa. Te nasze dzisiejsze czytania też wprowadzają nas w klimat naszego psalmu, o którym sobie rozważamy. Oto Abraham e, pada przed Bogiem na oblicze, a Bóg co robi? Nie. Bóg mówi. Bóg mówi do niego. Wstępuje w dialog z nim, zawiera z nim przymierze, daje mu słowo obietnicy. To, to, to jest o tym właśnie, co my rozważamy w tym psalmie sto dziewiętnastym, o tym przymierzu, mądrości Bożej, prawie, nauce. I, i cała ta historia zaczyna się od Abrahama, dziadka, który się nie mógł doczekać swojego dziecka rodzonego, a Bóg mu mówi, będziesz ojcem i czeka, czeka, w końcu jest. I Bóg mu mówi, że twoje wnuki, to tak, jak tak się zastanowić nad tym, nie? Twoje dziecko będzie dobrze żyło, będzie bogate, szczęśliwe, on to fajnie, nie? A wnuki, panie, a prawnuki królem będą. To tak jak bajka brzmi, nie? Jakaś taka, nie, no ale czego? Może być. Twoje wnuki też mogą być prezydentem, nie? W świetle kampanii wyborczej. Twoje wnuki mogą być prezydentem. Jakby ci dziś Bóg powiedział, twój wnuk będzie prezydentem. To ciekawe, że no, pisali już to po, po tym dlatego, ale przecież jeszcze nawet nie było Królestwa Izrael. W ogóle narodu nie było. I z tego syna już słyszy zapowiedź. Patrzcie, o czym tu jest mowa. Dlatego, wiecie, Żydzi oni inaczej patrzyli na to wszystko i ten psalm, który my czytamy, bo oni, popatrzcie, co się dzieje. Bóg, w Bogu się pojawiła myśl, a myśl to jest to samo słowo po hebrajsku, co słowo, czyli Bóg tą myśl wyrzekł i Abraham zobaczył. Jezus mówi, zobaczył mój dzień i uwierzył. Króla nad królami zobaczył. W Ewangelii to dzisiaj Jezus mówi. No może jeszcze Jezus mówi, zanim Abraham był, ja jestem, więc może Jezus, Syn Boży, siedział w niebie, no i w końcu już Abraham umarł, posiedzieli sobie razem w niebie, no i przyszedł, jeżeli w niebie w ogóle czas jest, nie? Przyszedł czas wcielenia, no i Pan Jezus mówi, dobra, Matka Boża już przekonana, anioł pogadał, będę szedł na dół, a Abraham ujrzał ten dzień i uradował się, nie? Może już w niebie miał takie szczęście, że zobaczył to, co się dzieje, to wcielenie. I teraz widzimy Jezusa, czyli krótko mówiąc, popatrzcie, cała historia tego narodu to jest opowieść o Bogu, który im obiecał. My mamy tą opowieść w Biblii jeszcze wcześniej, ona się nie zaczyna od Abrahama. W ogóle to zaczęło się od czego? Bóg rzekł słowo i się stało. Prawda? Później jak nabroili, to mamy protoewangelię. Bóg rzekł, że będzie potomstwo, które zmiażdży głowę szatana, a szatan wąż zmiażdży piętę potomstwu. Już wtedy Bóg rzekł to słowo do, o tym wydarzeniu, do którego się dzisiaj przybliżamy. Więc popatrzcie, to rozważanie o prawie, o mądrości Bożej, o Słowie Bożym, o nauce Bożej, ono się wydaje być zadziwiająco, ten psalm taki długi, ale no to jest jakby istota tego wszystkiego. Jezus, to wcielone Słowo, w końcu o sobie dzisiaj mówi, też właśnie w kontekście tego, co, co rozważamy, no, że kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. To słowo, ta nauka, która, która nas łączy z Nim, to jest, to jest to, to jest ta nauka, która daje życie wieczne. A więc to nie jest takie paplanie bezsensowne, jakieś teorie, tylko to jest konkret. I później też mówi o sobie, nie? Że, że jest od Ojca, że zna Ojca, yy, że Ojciec go otoczył chwałą. I mówi tak, ale ja go znam, Ojca zna i zachowuję Jego słowo. Widzicie? Jezus ma tą świadomość, że jest posłańcem słowa, że jest wcielonym, że jest Ojciec powiedział i On przychodzi na ziemię i robi to, co On powiedział. Ta myśl, która się w Bogu pojawiła, realizuje się w Jezusie Chrystusie. Jeśli już my jesteśmy w tym Roku, kiedy w naszej parafii jeszcze rozważamy o Kościele, to warto pamiętać, że my jako parafia jesteśmy też tym, tym Słowem Boga. Bo Bóg powiedział, że y, uczynicie takie, a i jeszcze większe rzeczy uczynicie. Posyła nam Słowo Ducha i On nam przypomina słowa Jezusa i, i my teraz, to my jesteśmy tą w tej całej, całej tej historii Słowa Bożego dającego życie uczestnikami. To my, to my tą Paschę tworzymy, to znaczy Bóg przez nas. To my tą Paschę będziemy sprawować w przyszłym tygodniu. To znaczy Bóg z nami, pośród nas, ale to nie odbędzie się w jakimś teoretycznym kościele, w sensie teoretycznej wspólnocie i to nie będzie jakieś teoretyczne wydarzenie, tylko Bóg swoje sprawy między nami, pośród nas, w naszych modlitwach będzie sprawował. Teraz to On to sprawuje w naszym kościele, w sensie nie, go, nie w budynku, tylko w naszej wspólnocie. Jest lud, jest prezbiter, lud modli się, Bóg daje swoją obecność. A więc popatrzcie, jak to słowo się w nas spełnia. I my jesteśmy uczestnikami tej misji słowa. No, a jeszcze nie zacząłem psalmu, także nie myślcie sobie, że tak łatwo. Pokutujcie post. <laughs> Jak to dobrze kogoś do pokuty zmuszać, nie? Wypełniam prawo i sprawiedliwość, nie pozostawiaj mnie dręczycielom moim. O, na temat. Poręcz zasługom Twoim dla jego dobra, aby nie szkodzili mi złoczyńcy. <clears throat> Więc jesteśmy w sto dwudziestym wersecie Psalmu sto dziewiętnastego. Żyję według tego <laughs> prawa i sprawiedliwości i nie pozostawiaj mnie dręczycielom moim. Więc fajny, ten argument często się pojawia, nie? Ja Twój jestem, ja żyję według słowa, więc no okej, muszą być problemy, nawet Jezus, wcielone Słowo Boże, miał problemy, ale nie pozostawiaj mnie. Piękne takie wezwanie, nie? Trzeź, trzeźwość też, bo czasami mamy takie naiwne myślenie, że no ja to już jestem teraz taki pobożny, że to nie ma mowy, żeby mnie coś spotkało nieszczęśliwego, czy jakiś problem, bo przecież ja się tak modlę, takim święty, że no nie, nie, nie. Jesteś Jezusowy, ale, ale Jezus przez cierpienie też przechodził, więc tutaj to nie jest takie jednoznaczne, że to nas będzie wszystko minać. Natomiast idziemy z Nim i On jest naszą siłą.
Nie pozostawiaj mnie dręczycielom moim. Ciekawe, że dalej wraca na ten dręczyciel. Za chwilę będziemy dalej o nim czytać, o tych prześladowcach, o tych, co mu dają w pióra. No cóż, można być zmęczonym nawet tym. Zwróćcie uwagę, że co drugi psalm to mówią o tych wstrętnych. To co, takie te ludzie złe byli? Jak ktoś jest takie, ma uprzedzenia do Żydów, to o, ma, o, no tak, a co się dziwisz? Z Żydami żył. No ale Matka Boża, Żydówka, Pan Jezus, tak, że nie bardzo ta teoria działa. Natomiast to jest prawda o człowieku. Pomyślcie na przykład rozmowy, jak rozmawiasz z kimś dzisiaj, wczoraj, no może nie macie takie, ja mam takie doświadczenie wszystkich, bidy dotykają, lubimy mówić o swojej bidzie. I troszkę tak myślałem nad tym, nie, że jak to jest, że no, że no nawet czasami kwasimy, a to mi, a co tam słychać, a i to, to, i tamto, i tak jeszcze, i to jeszcze. Ojej, już się nasłuchasz tego, to myślisz, o Jezu, bidule wszystkie my. Jeden z drugim się tylko bidami obmieniamy, nie? No ale z tego wynika taka rzecz, że po pierwsze, to jest ludzka kondycja, nie? Doświadcza nas po prostu trud. Czasami, oczywiście nie chodzi o to, żeby kwasić, żeby żyć tym kwasem, no po prostu towarzyszy nam trud. Różne trudności nam towarzyszą. I w tych psalmach może Pan Bóg po to też zostawił, żeby pokazać, że to jest też przestrzeń. Bo czasami tyle się narzekamy w koło, że już nie ma siły Bogu o tym poopowiadać. Więc może lepiej Bogu poopowiadać. Czasami też przyjaciołom od tego są, nie? Ale też pamiętać, żeby Bogu opowiadać o tym. Może to jest takie przesłanie tego tekstu, tych ciągłych wracań do tego. A dwa, no, no tak jesteśmy skonstruowani, że ojej, ale mnie boli, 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 boli. Później tralalala, tralalala, coś tam dalej pięknie opowiada. Oj, ale mnie boli, boli, boli. Drzazga w tym, w bucie kamień. I tak cały czas do tego kamienia w bucie wraca. No ale jest to też taka prawda, no taka jest nasza kondycja, nie? I może dobrze, że on właśnie wraca, od razu do Boga z tym biegnie. To widzę jakąś taką też refleksję w tym, żeby... No i taką trzeźwość, nie? Trzeźwość życiową, że to nie są takie pobożne jakieś takie tylko wzdychania, jak w pieśni nad pieśniami. Więc, no więc jedziemy dalej. Więc poręcz zasługą Twoim dla Jego dobra, aby nie skorzyli złoczyńcy. To jest ciekawe, że broń mnie. Bóg jest świadkiem wiernym. Poręcz zasługą, nie? To znaczy jakby jest taka sytuacja, że, że oskarżają go na przykład o coś, ale Bóg staje, nie, nie, nie.
Ja to gościu robię jak trzeba, nie mówcie tak. Nie? Obrońcą naszym. Duch Święty jest nazywany adwokatem. Jezus jest naszym obrońcą, a nie oskarżycielem, ale obrońcą. Więc człowiek, który próbuje żyć według prawa, to co ten, ten psalm wokół tych tematów się kręci, prawo, nauka, mądrość Boża, to jest człowiek, który też ma podstawy do tego, żeby, żeby jednak no, ufać temu, że Bóg jest wierny i On za tobą poręczy, On za tobą stanie. Jak Jezus otwarcie mówił w Nowym Testamencie, że nie wyrzeknie się człowieka, który się go nie wyrzekł, który się nie wyrzekł jego przed ludźmi. Jezus jest wierny. Oczy moje tęskną do zbawienia, do słowa Twojej sprawiedliwości. A więc widzimy kolejny raz definicję. Tęsknota za zbawieniem, a zbawieniem jest co? Słowo Twojej sprawiedliwości. Więc pra- słowo, które Bóg do nas mówi. Mieliśmy, widzieliśmy dzisiaj Jezusa w Ewangelii i Jego naukę. Ja tęsknię za zbawieniem, czyli tęsknię. Powiedz, co mi Pan jeszcze powiesz? To jest postawa. Podobne droga, druga ten, więc zbawienie to jest yy, słowo i za nim tęsknimy, słowo sprawiedliwości. I druga podobna taka myśl, postąp ze swoim sługą według Twojej łaskawości i naucz mnie Twoich przepisów. A więc łaska Boża, to zbawcza łaska Boża to jest co? Boże przepisy. Czyli uczę się prawa, czyli no, dla Żyda to, był, to, było, to, to była ta Boża nauka, no my mamy to prawo, można by to było po, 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 ten, parafrazować na, po, po, po nowotestamentalnemu, że, że postąp ze swojej, w swojej łaskawości ze mną i naucz mnie prawa miłości, no bo mamy przykazanie miłości, nie to nam powiedział, to słowo nam zostawił, więc bądź łaskawy i naucz mnie kochać. To ciekawe też. Modliłeś się kiedyś o to, żeby cię Bóg miłości nauczył? No właśnie. Sługą Twoim jestem, daj mi rozsądek, abym zrozumiał Twoje nakazy. Jest czas na działanie, Jahwe, złamano Twoje przykazania. Przeto miłuję Twoje przykazania bardziej niż złoto i szczere złoto. Przeto uznaję za słuszne wszystkie Twoje przykazania. Wielkiej, wszelkiej zaś drogi kłamstwa nienawidzę.
Więc widzimy tutaj też opowieść o pracy duchowej. Pomoc Boga w moim duchowym rozwoju. Sługą jestem Twoim, więc potrzebuję rozsądku. Daj mi rozsądek. Nie, takim się śliczny urodził. Już od poczęcia Bóg mnie powołał, żebym był kustoszem w sanktuarium. No to teraz tylko ramkę mi zróbcie i aureolkę kupcie ze złota, szczerego złota i podświetlcie, jak Pana Jezusa w monstrancji. No nie. No nie. Tylko to jest proces. Ja jestem Boży, ale ja rosnę, więc daj mi rozsądek, abym zrozumiał Twoje nakazy. Ja ich muszę zrozumieć, ja do nich dorastam, ja się ich uczę. Więc potrzebna jest pomoc Boga w moim wzroście. Pracujesz nad sobą? Przyglądasz się swojemu wzrostowi? Widzisz etapy swojego rozwoju? Masz spowiednika, kierownika, z którym mówisz, jak dalej, co z tym zrobić, jak to ominąć? Albo pytasz, czy nie przesadzam, czy dobrą drogą idę? Wzrost duchowy. Jest czas na działanie, Jahwo, złamano Twoje przykazania. To też jakoś taką dostrzega zbawczy czas. To umiejętność widzenia czasu, że, że Słowo Boże nie zawsze bywa zachowywane, że, że, że to jest czas. W ogóle życie w czasie, nie? Umiejętność dostrzegania tych, jak to słowo, pytanie, zadawać sobie pytanie, jak to Słowo Boże, jego nauka jest zrealizowana i także w czasie tym konkretnym, rozpoznawać znaki czasu. Oczywiście Duch Święty nam podpowiada też, jak w tym czasie żyć. To nie jest tak, że przeto miłuję Twoje przykazania bardziej niż złoto, więc jest skarbem dla mnie Twoja nauka. I to jest to fajne, uznaję za słuszne wszystkie Twoje przykazania. <coughs> Natomiast droga kłamstwa jej nienawidzę. Ostatnio już o tym mówiłem, przypominam, i to dzisiaj też Jezus mówił w Ewangelii. To jest ta sama logika, to jest ta mentalność, o której mówiliśmy ostatnio. <clears throat> Jeżeli żyję drogą prawa, nauki Bożej, Jego przykazań, Jego mądrości, Jego słowa, to ono jest prawdziwe, sprawiedliwe, to wszelkiego rodzaju kłamstwo to jest droga przeciwna. Diabeł jest ojcem kłamstwa, bo mówi, że Bóg nie kocha, bo mówi, że jesteśmy nikim, Obłuda jest rodzajem kłamstwa, bo udawanie jest to udawanie w sferze uczuć. I tak krok za krokiem, nie? Więc nienawidzę kłamstwa w sobie przede wszystkim, bo to też my jesteśmy skażeni tak kulturowo, że jak słyszymy takie hasło nienawidzę kłamstwa, no właśnie, proszę księdza, bo teraz to takie ludzie wszystkie kłamią. A ty jesteś człowiekiem wewnętrznej prawdy? Ty musisz pierwszy nienawidzić kłamstwa w sobie. A jak masz wewnętrzną prawdę, jeżeli widzisz to Boże przykazanie, no to masz też inne spojrzenie nawet na tych kłamców, bo masz doświadczenie własne, że, że ten człowiek, jak widzisz, jaka jest prawda, myślisz sobie, no biedny. Jak Jezus dzisiaj rozmawia z tymi misiami, to o tym temacie mówi, nie? Ja znam Ojca i nie mogę się go wyrzec, bo bym był kłamcą tak jak wy. Tak im mówi, nie? Więc on widzi, i on ich nie przedkreśla, ale, ale widzi o udawanie, widzi fa, fałsz. Chrześcijanin to nie jest ćmo naiwne, tylko że to się bierze, ta przejrzystość, to, to, to mądrość w widzeniu bierze się przede wszystkim z tego, że sam stajesz w prawdzie i wiesz, że co to jest pokusa o, o kłamstwa i, i walka z tą pokusą i, i trud odkrywania prawdy. Jeszcze jedna zwroteczka. Zaciśnijcie zęby. I tak jestem przygotowany na raz, dwa, trzy jeszcze, a będzie tylko jedna, także. Sprawiedliwy, a nie. To, to cudownymi dziełami są Twoje prawa, przeto zachowuje je moja dusza. To, co Bóg stworzył, jest cudowne. Będę to zachowywał, więc. Wyjaśnianie swoi, two, słów Twoich oświeca, użycza mądrości prostaczkom. Więc Boża mądrość jest drogą światła, ale to jest droga dla wszystkich. To, co Jezus wzruszył się tym, że wysławiam Cię, Ojcze, bo zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, a odkryłeś je przed prostymi. Ewangelia ze swoją głębią jest dla każdego z nas. Dlatego, że ona jest mądrością, ale mądrością nieludzką i, i czasami spotykamy się właśnie z tą tajemnicą, że człowiek, Bóg mu daje łaskę i, Bóg, i człowiek się otwiera na to, co, co mu Bóg dał i to mu jest przestrzeń, przez którą do niego Bóg wchodzi. To z naszej perspektywy są tacy bardzo mądrzy jak my i tacy prostaczkowie jak owi prostaczkowie, nie? Ale z perspektywy nieba, no to my jesteśmy kto? Garczek stworzony przez garncarza.
I Bóg jak się musi bardzo schylić, jak ty w przedszkolu do dzieci musisz się schylić i wymyślić, jak im powiedzieć, żeby cię zrozumieli, to Bóg tyle, że jest Bogiem, to wie, jak to zrobić, ale tak to perspektywa Boża do nas jest tak olbrzymia, że nie ma się co za bardzo już czuć za mądrym, porównując się z innym bratem. A z drugiej strony, jak masz doświadczenie właśnie takiej słabości ludzkiej, ograniczenia, to pamiętaj, że to jest dla wszystkich. Ewangelia jest dla wszystkich. Pan Bóg sobie znajdzie drogę do nas. I te, to cieszy, to jest fascynujące. Więc i też, też to świadectwo jakieś nasze, głoszenie tej Ewangelii właśnie takie ma być, tak, takiego otwartości dla wszystkich. Usta otwieram i wzdycham, bo tęsknię za Twoimi przykazaniami. Tak kocha, że tęskni, aż wzdycha, jak gołąbka. Uuu, za przykazaniami. Jak to brzmi? Ale my przykazania już rozumiemy inaczej. Nie tylko jako obowiązki, nakazy. No bo tak po naszemu to za trzy godziny będzie piątek i uuu, wzdycham do tego, że mi nie wolno będzie jeść kiełbasy. Uuu, wzdycham. No słabe, nie? No pewnie, że nie o to chodzi. Wiadomo, że przykazania to nie są zakazy, to nie jest jarzmo. Przykazania to jest Boża mądrość, to jest Boża nauka, którą Bóg mi daje, ona daje mi życie. Więc za tym tęsknię. Oczywiście ono niekiedy coś mówi, ale to jest tak jak dieta. Daje zdrowie, dobry nastrój. Hm. No ale trochę to są, trochę żartuję, ale rozumiecie, że to jest prawda, to jest takie napięcie między, między jakimś trudem. Życie nie jest po prostu czarno-białe i, i w Bożych sprawach też to nie jest tak, że mm, no, muszę chodzić do kościoła w niedzielę, bo jest przykazanie kościelne. No i nie, to jest, to jest podpowiedź. Oczywiście musisz, ale to jest podpowiedź, żeby, żeby widzieć dalej te rzeczywistości, bo ktoś może utknąć w życiu na poziomie tylko tych muszę, nie muszę, to już nie muszę. Gdzieś nie ma miłości w tym wszystkim, a, a tu jest właśnie ta tęsknota, bo ja wiem, że to daje życie, to daje mądrość. Obróć się ku mnie i bądź mi łaskawy według postanowienia odnośnie do tych, którzy miłują Twoje imię. Więc Bóg jest ze mną, Bóg jest obecny, dlatego ufam, że jak ja miłuję Twoje, Twoją, Twoje przykazania, to Ty jesteś obecny w moim życiu. Umocnij kroki moje przez Twe słowo i nie dozwól, aby zapanowało nade mną jakieś złe, zło.
Widzimy więc, że nauka Boża, Słowo Boże jest egzorcyzmem. Nie będzie panowało nade mną zło. Umocnij moje kroki przez swoje słowo, idę twardo i, i wtedy już nie dozwól, aby jakieś zło nade mną zapanowało. To jest też ważne, nie? Że, że to Boże Słowo, ta Boża nauka jest tym, co mnie strzeże od zła. No bo mówi do kościółka, do spowiedzi, do Jezusa. No, to jest słowo mądrości. To są właśnie te przykazania, które mnie strzegą, żebym się nie wpakował w tarapaty. No ale też widzicie, nie, to świat tego w ogóle nie rozumie, bo to biskupy im przeszkadzają, czy tam Kościół im wymyśla przykazania, no i koniec, nie? Nie rozumieją, bo jak nie ma relacji, jak nie ma Boga, który jest dawcą słowa, źródłem mądrości, no to, no to rzeczywiście korporacja, która wymyśla jakieś ogromne przepisy. A kto powiedział? No właśnie. Tu, tutaj, tutaj cały problem polega na tym podstawowym spotkaniu Boga jako Zbawcy, uznania Go jako Pana swojego życia. Z tego wynikają, ale też przy głoszeniu, moi drodzy, to też warto pamiętać, nie, że jakieś będziesz opowiadać komuś przepisiki, a nie będziesz mówić o Bogu osobowym, no to spotkasz się na dzień dobry z tym, z niezrozumieniem, no bo wiesz, no jakby mi ktoś samochód chciał, mówił, że nie, ma, miał mi ktoś samochód podarować, ale najważniejsze by mi opowiadał, jak myć lakier nim. No kurczę, daj mi spokój, chłopie, nie chcę cię słuchać. No chyba, żebym uwierzył w to, że ten samochód <laughs> będzie mój. No to już niech gada, co ma gadać i dawaj ten samochód, nie? My czasami tak myślimy, że zagadamy tymi swoimi jakimiś mądrościami, a nie pokazujemy Boga, który jest istotą tego wszystkiego. Dobrze. Wybaw mnie od, od udręki człowieka, abym strzegł Twoich przepisów. Więc widzimy dalej ten człowiek. I Ty mnie strzeż, prawda? To będę strzegł Twoich przepisów, daj mi ducha, a ja będę się trzymał Twoich przepisów. Słudze Twojemu okaż światło Twojego oblicza i naucz mnie Twoich ustaw. A więc znowu woła, daj mi ducha, daj mi światło, żebym zrozumiał to, co mówisz. Potoki łez wypływają z moich oczu, ponieważ nie przestrzegają Twojego prawa. Płacz nad grzechem nieposłuszeństwa. Tylko że jak mówię, myśląc o tym tekście, to też tak, to już jest podsumowanie, więc możecie się roz, rozsłabić. Moi drodzy, myśląc o tym tekście, to też dużo jest takich płaczków, Panie, co to w tym świecie, no ja, mi jest łatwiej żyć, bo nie oglądam w ogóle tych informacyjnych programów. Właśnie zacząłem martwić o siebie, bo w ogóle nie oglądam informacyjnych programów. Także <laughs> po ludziach się dowiaduję, jak ktoś przerażony czymś, to zaglądam w internet, co tam się znowu za nieszczęście stało.
No ale trochę tam publicystów słucham, no to później tam coś wiem, coś się wydarzyło. I tak rzeczywiście że żyjemy takim, takim płakaniem, ojczyzna się sypie, co tu się dzieje, no może i coś tam, no, no jak jest zło, to jest zło, nie ma co gadać, nie ma udawać, że nie ma zła, nie? Tylko wydaje mi się, że tutaj nie chodzi tylko o takie y, potoki łez wypływają z moich oczu, ponieważ nie przestrzegają Twojego prawa. Nie chodzi o to, żebyśmy się tak, wiecie, byli takimi płaczkami. Ja to słyszę często w tych, tych wszystkich internetach i w ludzkich opowieściach, że o, czasy takie, koniec świata, Panie, co to będzie? Raczej wydaje mi się, że to chrześcijanin ma płakać, ale raczej nad miłością, bo przykazanie miłości, przykazanie Boże prawo to jest prawo miłości, więc raczej o, ujmijmy to w taki sposób, że często wracają kolejni papieże do tego my mówimy, mówimy, później niedawno ostatnio Franciszek o tym mówił, wojny się toczą, bronią handlują, a ludzie dalej z głodu umierają. A więc płaczę nad nieszczęściem braci naszych, którzy z głodu umierają. O coś takiego chodzi, o takie widzenie rzeczywistości w sposób twórczy i rozsądny, a nie taki, taki no trochę taki oburzający się, tak pusto, taka, taka dulszczyzna, taka, taka udawana, taka, taka salonowa, taka nadęta, a później co? Opuścimy naszą biało-czerwoną, zamkniemy drzwi i pójdziemy dalej chlać wódę, bo się święta skończyły. No nie. Chodzi o postawę wrażliwości na miłość, a nie tylko nabożne wzdychanie. Chociaż to nie znaczy, że trzeba ojczyznę kochać, trzeba przeżywać, trzeba za politykę przeżywać. Tylko bardziej na głębszym poziomie, na poziomie człowieka wierzącego, a nie tylko na poziomie dewota, takiego katolika upobożnionego, nie, Polaka upobożnionego, bo to za mało. Ty masz być wierzącym człowiekiem. Bóg dał, że się urodziłeś w Polsce, więc tu się odbywa twoje zbawienie. Ale, ale to głębiej. A, gadam i gadam. Dobremu Panu przedstawmy nasze prośby.